Piotr Gessler nie żyje. Plotki dzisiaj, 27 sierpnia, 12:05. Udostępnij. Dziś w nocy zmarł Piotr Gessler, restaurator, ojciec Lary i były mąż Magdy Gessler. Córka biznesmena zamieściła w sieci wzruszające pożegnanie. Pod jej wpisem liczne gwiazdy zaczęły składać kondolencje. Reklama, reklama, reklama. Dziś w nocy zmarł Piotr Gessler. Smutną wiadomość przekazała Lara za pośrednictwem Instagrama. Przyczyna śmierci nie została podana. Piotr Gessler nie żyje. Lara Gessler poinformowała swoich fanów, że jej ukochany tata zmarł. Piotr Gessler nie żyje. Gwiazdy składają kondolencje. Pod postem Lary pojawiło się mnóstwo komentarzy z kondolencjami. Piotr Gessler, kim był? Piotr Gessler miał 63 lata. Jego ojciec był politykiem, a matka malarką. Jego brat Adam również jest znanym restauratorem. Piotr dwukrotnie brał ślub. Pierwszy raz z Martą, z którą doczekał się syna Mikołaja, a drugi raz z Magdą, z którą miał córkę Larę. To właśnie dzięki niemu Magda rozpoczęła swoją przygodę z gastronomią. Mało osób wie, że sam wychowywał Larę. To dlatego mieli ze sobą taką dobrą relację. Kobieta wielokrotnie podkreślała, że tata jest jej przyjacielem i zawsze ją wspiera. Składamy kondolencje rodzinie i bliskim Piotra. Reklama Magda Gessler przyniosła ślubny prezent Miszczakowi. Ma związek z płodnością pomponik. Pyl udostępnij, dowiedz się więcej na temat Piotr Gessler, Lara Gessler. Reklama, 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 zakupy.